Widzowie, odkryłem, co było źle. Nie wczytało mi tamtego, po prostu usunęło mi ten plik. Usunęło mi plik The USR's Missions, czyli nie było misji, czyli gra po prostu nie wiedziała, co ma zrobić z tym Su-30 i przez to mnie nie wrzucało do gry. No a teraz już wiem, co było nie tak, już to naprawiłem. Jak widzicie, już mogę nim latać. I tutaj na takiej specjalnej mapie jakaś pustynia. Dziwne trochę ta pustynia, bo... Co to było za działo? Działko. Czy to był zamach na mnie? Co to jest? <coughs> Dobra. No widzowie, jak już działa. I teraz jeszcze jeden samolot sobie tak naprawię, bo jego misji nie wczytywało najwidoczniej, tak jak tego, a więc no. Widzimy się jutro w następnym materiale. Pa. Do widzenia.